To nawoływanie do agresji i nienawiści. Tak najczęściej komentowano plakaty autorstwa Narodowego Odrodzenia Polski, które pojawiły się w Krakowie. Przedstawiają one Eligiusza Niewiadomskiego, zabójcę pierwszego prezydenta II RP Gabriela Narutowicza. Szczegóły Maciej Jaśko.
Dziś służby miejskie w Krakowie wyczyściły tablice ogłoszeniowe wyjątkowo dokładnie. Wszystko przez akcję Narodowego Odrodzenia Polski, które w centrum miasta rozwiesiło takie plakaty z wizerunkiem Eligiusza Niewiadomskiego.
Największy problem.
Według członków Narodowego Odrodzenia Polski przedwojenny zabójca prezydenta Gabriela Narutowicza to bohater.
Zrobił to po prostu dla Polski. To jest właśnie najpiękniejsze w tym czynie, czyli poświęcenie samego siebie, poświęcenie swojej wolności, swojego życia dla ojczyzny.
Jednak w akcji narodowców nie chodzi o prawdę historyczną czy fakty. Te są niepodważalne.
Dokonał zabójstwa, morderstwa legalnie wybranego, urzędującego prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. To jest fakt, który na zawsze będzie przesłaniał w historii wszystko, co będzie się kojarzyło z nazwiskiem Eligiusz Niewiadomski.
Dlatego wieszanie plakatów z jego podobizną i hasłem „Człowiek z zasadami” to według etyka profesora Jana Hartmana rzecz bardzo groźna.
Ten plakat jest niezwykły, dlatego że jest jawną pochwałą morderstwa, pochwałą terroryzmu, a pochwała terroryzmu jest tak naprawdę wezwaniem do powtórzenia. A prezydentem jest teraz Bronisław Komorowski. Wniosek jest to zakamuflowane wezwanie do zabicia prezydenta Rzeczpospolitej.
Na zagrożenie eskalacją nienawiści i pochwałę faszystowskich zbrodni zwracają uwagę członkowie stowarzyszenia Nigdy Więcej.
Nazywanie tego patriotyzmem, czuję się obrażona jako Polka, słysząc coś takiego. I wydaje mi się, że tym incydentem powinna się tak naprawdę zająć prokuratura i takie działania powinny budzić niepokój w państwie demokratycznym.
Narodowcy testują, jak daleko się mogą posunąć, ponieważ nikt im nic nie robi, bo nikt nie chce się dotykać takich rzeczy. No, wobec tego czują się coraz bardziej bezkarni.
Plakaty promujące zbrodniarza zniknęły równie szybko, jak się pojawiły. Narodowcy zapowiadają kolejne akcje. Maciej Jaśko, Kronika.